Cześć, siemanko, z tej strony Yuki. Dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X. Mamy nowy update Doodle. Ja to będę nazywał kartonowy, żeby, bo pewnie podczas odcinka będę mówił, że kartonowy. I w końcu nowy świat, który będzie miał potencjał. Na razie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć krain. Mamy też ta limbo. I to jest taki drugi void. To, że mamy takie kamienie i to tak bardziej wygląda taki realmsowo. Że jak to powiem, takie bardzo zwariowane. Ale dobra, a teraz pójdziemy na The Void i pokażę wam, co się dzieje, jak wejdziemy. Jakby pój- podejdziemy do tamtego portalu. Zobaczcie. Na razie nic się nie dzieje. Tu limbo. Yy, idziemy, idziemy. I co się dzieje? I mamy takie fioletowe. Odejdę i coraz bardziej różowe i teraz nam się tak trzęsie ekran. Kliknę E i jesteśmy w limbo. Yy, nie wiem, czemu to się nazywa limbo. Nie mam pojęcia, jaki był koncept na to. Ale teraz idziemy do Doodle World, a w sumie to dla mnie to będzie Cat World. Znaczy nie, Cartoon World. Czemu ja mówię cat? Okej, i bardzo, bardzo mi się to podoba. Jestem szczęśliwy w końcu z update w Pet Simulator X. Yy, tam mamy chesta. I trochę trzeba zebrać tych coinów, ale w końcu mam frajdę z tego, żeby zbierać, a nie, że już od razu mam wymaksowaną krainę. I myślę, że skoro jest to limbo, to ten Doodle coiny będą z taką walutą, tak jak Rainbow coiny były na Voidzie, tak samo teraz będą Doodle coiny. I możliwe, że kiedyś będzie kolejny typu The Void albo Limbo. Ale dobra. Mm, przejdźmy sobie na Big Games I O. No i jesteśmy w Big Games I O i mamy tak, Doodle World Update. Nowości, mamy tak, Doodle World yy, i mamy w tym Doodle World Doodle Meadow, Doodle Peaks, Doodle Farm and Doodle Oasis. I wszystko jest jakby papierowe, wszystko własnoręcznie rysowane. Yy, I mamy Doodle Pet. Mamy dwadzieścia pięć Doodle Petów i mamy Huge Doodle Cat. No, co to jest za update, gdyby nie było yy, Doodle yy, Kata huge. No i dobra, i mamy kilka nowych petów, których jeszcze nie widzieliśmy. Jakby w jajkach, czyli taką sowę, pszczółkę i jeszcze tutaj takiego narwala. Znaczy on był, ale nie widzieliśmy go w takiej wersji. Mamy też yy, Doodle X, cztery nowe egi, z czego też każdy ma yy, nowy wariant. The Final Egg ma w sobie yy, Huge Doodle Peta, czyli ten o tutaj. Giant Doodle Chest i uuu, ten Oasis bardzo ładnie wygląda. I mamy Doodle Chesta, który będzie dawał y, bardzo dużo nowego do, y, Cartoon Currency. I mamy teraz Limbo World. Y, użyć, ma, uży, użycie Limbo Portalu w Voidzie przemieszcza nas do Doodle Worldu. Tak. Cartoon Currency to tak wygląda. Nowa rzadkość. I mamy tak, Secret Pet. I ja już wam mówię, że to jest yy, Doodle Parrot, którego widzimy tutaj. Nawet możecie sobie w indeksie sprawdzić. I to tak wygląda. I mamy trzy yy, te. O tutaj takie yy, enchanty. O, brakowało mi słowa. I mamy też oczywiście Game Pass do Secret, do Secretów, czyli Secret Hunter yy, Game Pass. Tak jak to było z Mythicami, kiedy wchodziły, to był też od razu Game Pass. Multipet Drag Delete i w końcu możemy usuwać więc od razu kilka petów naraz. W końcu. I mamy też Doodle Expansion Teaser i mamy New Doodle Areas are coming soon, czyli po prostu za niedługo. I po prostu tutaj mamy takie grzybki na razie i możemy zgadywać, że po prostu następny to będzie coś Cartoon Mushroom World, jakby area. Yy, zmiany to tutaj mamy yy, usunięte yy, noworoczne dekoracje. Też oczywiście yy, teraz, jeżeli zobaczcie, teraz tutaj mam Doodle, coin, Doodle coiny yy, i gemy, a teraz na przykład pójdę na shop, to mam teraz zwykłe coiny i gemy. Więc teraz po prostu nie będzie tutaj zawalony pasek, bo kiedyś to było gdzieś chyba tutaj wyżej o jedno, a teraz mamy tak jak kiedyś po prostu yy, dwie waluty, choć mogłoby to też być od razu trochę większe, tak, tak, takie są moje odczucia przynajmniej. I oczywiście teraz Doodle coiny dostajemy w giftach. Dobra, przejdźmy sobie dalej i mamy teraz yy, z, zmiany w guziku lo, lokowanych petów. Okej, nie wiem, o co chodzi. Yy, N- Nie wiem co, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Ja jeszcze, ja już widzowie śpię. <laughs> Dlatego trochę nie kontaktuję. Ale no cóż. To jest wszystko z tego update'u. Duży update. Jakby mało dodali, jakby mało jest dodane, ale duży i tak jest update. Co mi się podoba, bo nie ma za, du- za dużo skomplikowanych rzeczy. A, ja, a, a czy są enchanty już na Doodle Coiny? Oczywiście, że pewnie są. Tak, Cartoon Coiny. To, że nie wiem, czemu one są tutaj. I na przykład, nie wiem, chcę, aby ten Camo Axolot miał Doodle Coiny. To idę sobie, znaczy Cartoon Coiny to w sumie są. Wybieram sobie Cartoon dwa, trzy, cztery i jeszcze pięć. Ale to już za pięćset tysięcy, dlatego nie wiem, sobie o, Doodle Cata. I sobie na przykład enchantuję tak długo, aż nie będę miał Ak... Abracadabra. Cartoon... O, o, bardzo dobry pecik. No to sobie go zamienię. Choć, że jest słaby, to ma fajne enchanty. I za co ja dostałem achievement, bo mamy jakiś nowy achievement. Yy, zobaczmy. Yy, ok, i mamy też Secret Egg. Ok, i mamy enchant dwieście pięćdziesiąt więcej petów. Czyli mamy teraz też achievementy na enchantowane, enchantowanie petów. A i za Doodle, za wejście do Doodle Worldu mamy takiego kotka. Rainbow. Yy. No i to chyba wszystko. Tak. Yy, ja wam dziękuję za oglądanie. Yy. I co? Trzymajcie się, do zobaczenia. A, jeszcze jutro albo dzisiaj jeszcze będzie Rebirth Champions X odcinek. No co, co? Pa, pa i cześć.